Tomasz
Nie wiem, czy zauważyliście, ale pewnie nie zauważyliście, bo Gimpera nie oglądacie, ale on, on ma takie odliczanie.
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze?
Kasperek, nie wiem, a to weź się odwołaj tam, nie wiem, wiesz co?
Smutny Kacperek. pięć złotych.
Do nieczystego kamyka.
Patrz Mandzio, takie pytanko.
O, nieczysty kamyk, napisz mu na privie, na Twitchu, może się uda.
Kiedy w końcu dostanę Unbana na D C? Czekam już tak z półtorej roku X D D.
Słuchajcie, Gimper ma na początku takie tutaj numerki, ponieważ nie wiem, czy znali, znacie taki, wiecie, on ma co film taki inny numerek, nie wiem, czy go oglądacie, co nie, ale e, jak go nie oglądacie, to teraz wiecie.
Mandzioł.
Hungry Spider, dziękuję za dwa miesiące. I nie wiem, czy kojarzycie, był taki zagraniczny, nie, to nie jest jego wiek, był taki zagraniczny kanał prowadzony przez Markipliera, jego chłopa, to przez jego montażystę i oni tam, Unus Anus się nazywał, i oni tam mieli bodajże, że cały rok, że trzysta pięćdziesiąt sześć i codziennie publikowali filmy i po roku publikowaniu tych filmów e, usunęli cały kanał. Usu- usunęli cały kanał i zdejmują, claimują absolutnie każdy film, który pojawi się na YouTubie, że ktoś to uploaduje. Że to było przez jeden rok, wrzucali codziennie filmy, a później wyjebali wszystko i claimują każdy film. Wszystko usuwają z internetu, żeby nie było na to tego. trzysta sześćdziesiąt pięć, nie trzysta pięćdziesiąt sześć, no to ta. I zajebista w ogóle akcja, w ogóle Markiplier z takimi swoimi własnymi lorami, z jakimiś pomysłami na rozwijanie, to jest niesamowite, to jest zajebiste.
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze?
Chłop jest tak kreatywny, ja go strasznie szanuję jako kreatora, jest świetny.
Matka. pięć złotych. Dzięki, że poprawiasz mi humor, bo jakiś debil potrącił mi dziecko.
O kurna, trzymaj się, trzymaj się, mamusiu. Co prawda, wiesz co, tak jak mówił ten koleś podczas swojej M M A, nie jestem ojcem, zatem nie, nie mam dziecka, zatem nigdy nie wiem, jak to jest być ojcem i nie wiem, jak to jest mieć dziecko, ale no współczuję, ja bym się wkurzył, ja bym tak zrobił, byłbym zły, co nie współczuję, trzymaj się.
Dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Tomasz Działowy i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku naszego Discordowego Mam Talent. W dniu dzisiejszym będziemy oceniać najbardziej niezwykłych, najbardziej niesamowitych i najbardziej utalentowanych sympatyków na naszej grupie Discordowej Discord kropka G G slash Gimper. Grupa się nazywa Niezniszczalni Sympatycy Łysego, ale czy będą niezniszczalni, to się okaże, bo będzie ich oceniać niesamowite
Czy on jest na helu? Czy on ma głos na helu? Czy ja mam przyspieszony? Nie. Okej, on ma taki głos.
grono jurorów. A oprócz mnie w tę rolę wcieli się Arkadiusz Rekwer Rajski.
Siema, siema widzowie, siemalo.
E, Rajski. Ja widzę, że tu jest, proszę bardzo.
A to tak skorzystałem z...
Podejmujesz,
A myślałem, że Gimper znajdzie jakiś tego, fajniej, że znajdzie jakiś tego
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze?
z bardziej zróżnicowanych gości, aniżeli jego pracowników.
Dziewczyna kierowcy. pięć złotych. Dzięki, że poprawiasz mi humor, bo jakiś kidos wpadł nam pod samochód.
O chuj, ja pierdzielę, a wszystko jest dobrze z małym? W sensie samochód spoko, małemu się nic nie stało? Ja pierdzielę. Ale straszne, Para, okropnie, okropnie. Będziecie mieli traumę po tym, współczuję.
Ale to zleciało pogu.
Talent! Dziękuję ci się za rok i jeden dzień. Dziękuję za trzynaście lat. Pozdrawiam.
Zdejmujesz rękawice.
Podejmuję rękawice do oceniania y, ludzi i zobaczenia, czy mają talent.
Bardzo dobrze. Dzisiaj ludzie będą śpiewać. Powiedz, Arku, jakie masz kompetencje, żeby ich oceniać?
Jakie mam kompetencje? Słucham muzykę czasem sobie.
Doskonale. Oprócz tego w naszym profesjonalnym jury zasiądzie Dawid Jachu Blachura.
Ej, ja pierdolę, ja się zamieniłem, kurwa, z Gimperem.
Kolejny miesiąc z idolem.
Jezu, widzowie, kurwa, co to jest za real mamy? W roku dwa tysiące czternastym ja nagrywałem normalnie sobie filmy, nikomu nie wadziłem, robiłem family friendly content i Gimper cały czas mi wyzywał, roastował i obrażał na swoich materiałach. Teraz mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, Gimper sobie robi swój family friendly content, a ja go cały czas obrażam i wyzywam. O kurwa, historia zatoczyła koło. Dobrze ci tak, kurwo działowa, zemsta na tobie, co nie? To za tego grubego Samonia, co wrzuciłeś tego Lorda Mandero wtedy i mnie obrażałeś i traumę miałem z tego filmu, bo byłem zjebanym, zakompleksionym dzieckiem. To za karę, kurwa. Teraz cię mam. Karma, uno reverse card.
Witam bardzo serdecznie wszystkich. Moi drodzy, nie wiem,
Jachu, dlaczego go promujesz? <laughs> Jachu, przestań promować działowego. Rozwiń skrzydła i unieś się do góry.
czy widzicie, ale guzik do subskrypcji jest tutaj.
Przyszedł prawdziwy youtuber, <laughs> słuchajcie.
Dzisiaj będziemy oceniać muzykę w skali od dwa do dziesięciu. Yy, daję jeden.
Kilkadziesiąt osób zgłosiło się do naszego Mam Talent, zostali poddani wstępnej selekcji i kilkunastoro z nich wystąpi dzisiaj na żywo przed nami. My ocenimy ich przy pomocy takich oto tabliczek w skali od jeden do dziesięciu, a jedna najlepsza
Aha.
Jezu, ale to jak to?
osoba otrzyma
Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Samochód. siedem złotych. Wszystko u mnie w porządku, tylko trochę lusterko się obsunęło.
A to spoko. To będzie można poprawić i będzie okej. Do mechanika nie trzeba jechać. Zajebiście.
zestaw nagród, dostanie niesamowitego PaySafe Carda. Podlinkujemy jej niesamowity kanał w opisie, żeby wszyscy mogli do niej zajrzeć. I będzie jeszcze jedna nagroda niespodzianka.
Jezu, ale to jak to?
Żeby zobaczyć, co to jest, musicie oglądać do samego końca.
Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
I tyle w gruncie rzeczy tych szalonych zasad, to chyba
Budowlaniec. pięć złotych.
U, u, u,
zaczynamy.
Nie było małpki w sklepie.
nie było małpki.
Poprosimy pierwszą osobę. Halo, halo, dzień dobry.
Halo, halo.
Gitara siema.
Gitara siema.
Gitara siema.
Jak się nazywasz? Powiedz i co niesamowitego przygotowałeś na dziś.
Dobra, no to jestem Mikołaj, nick Dagger i przygotowałem dzisiaj
Jezu, ale montażysta musiał się najebać. Kto to montował? Requer? Requer ma taką minę, jakby on wiedział, że o kurwa, ale będę miał montażu.
piosenkę
Kto to to montował? Na sam koniec pewnie będzie napisane. Współczuję montażyście, że musiał tyle napierdolić tego montażu. Jezu, ile tutaj efektów jest.
z serialu Wiedźmin, Grosza daj Wiedźminowi.
Dobra, no to my zamieniamy się w słuch.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Teballa.
Więzień. pięć złotych. Jezu, dobrze, że streamujesz i poprawiasz mi humor, bo dziś dali mi do celi jakiegoś debila, który potrącił dziecko.
O chuj! Jezu, to już trafił do więzienia? Jednak ta polska prokuratura działa troszeczkę szybciej niż myślałem.
Dwa. Śpiewa skromny bard, z Geraltem z Rivii wyruszył
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze?
Ojciec Kidosa.
na szlak.
pięć złotych. Witam, jest może mleko?
Grosza daj Wiedźminowi,
Ja nie wiem, w więzieniu chyba powinieneś dostać swoją tego działkę mleka normalnie, ale nie wiem, czy to będzie U H T, czy to będzie świeże, ciężko jest mi powiedzieć.
Sakiewką potrząśnij, sakiewką
sakiewką potrząśnij, sakiewką
Jezu, ale to jak
potrząśnij,
potrząśnij.
to ktoś wpłacił
o.
O, grosza daj
tutaj ogromne pieniądze?
Tata Murańskiego.
Wiedźminowi, sakiewką potrząśnij.
pięć złotych. Denerwuje mnie to, z jaką lekkością odpowiadasz komuś, kto stracił właśnie dziecko i jeszcze potrafisz się pośmiać. Pewnie nie masz dziecka, dlatego nie jesteś w stanie zrozumieć tego, co może czuć rodzic w takiej sytuacji.
Przepraszam, panie tato, ma pan rację, rzeczywiście. Troszeczkę się nie zastanowiłem i tam głupoty pierdzieliłem. Że rzeczywiście powinienem trochę przemyśleć moje zachowanie. Przepraszam.
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze?
Właściciel zmywarki. siedem złotych. Dobrze, że pocieszasz humor, bo mój Kidos wsadził zabawki do zmywarki i rozjeżdża ludziki Lego samochodem.
Wow, o kurwa, jaki plot twist. O cholera jasna! O jaki plot twist! Ja się nie spodziewałem.
Tato, jak to możliwe, to ja jestem adoptowany.
Wow, wow, wow!
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze?
Tacu, witam, dziękuję za biciki.
Dziecko. pięć złotych.
A, dziękuję.
Gwiazdka.
A nie wysłało treści, bo nie umie pisać. Jaki dobry roleplay, bo jeszcze dziecko nie nauczyło się pisać.
I przepraszam.
No bardzo, bardzo, bardzo ładny
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze?
Asfalt. pięć złotych. Dzięki, że poprawiasz mi humor, bo jakiś Kidos na mnie upadł i jak głupi ryj se rozwalił, to mnie krwią ubrudził.
O Jezu, Jezu, ale to się wyczyści, spokojnie. Deszczyk spadnie, przemyje, będzie okej, nie martw się, asfalciku. Musiałem w nochala sobie dać, wiecie.
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze?
Żeby energia była na stream.
Resta. dwadzieścia złotych.
O kurwa.
Z okazji swoich urodzin będę dzisiaj atencjuszem i się ty przywitam, doberek kareta kareta.
Jezu, to ty masz tutaj Resta w tym uniwersum jeszcze urodziny. Wszystkiego najlepszego. Uważaj na samochody, Resta. Nie wychodź dzisiaj z domu, bo dzisiaj niebezpieczni kierowcy grasują. Uważaj, uważaj na siebie, proszę. Dziękuję za dwie dychy w sto lat.
występ. Jachu, jak ty okiem muzycznym oceniasz?
Dobra, ja bym powiedział tak, że bardzo mi się podobały
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze?
Matek P L jeden. pięć złotych. Jakiś samochód mnie dzisiaj potrącił.
O kurwa, Matek, to ciebie? Matek, a wszystko jest okej? Trzymasz się, bo tutaj twój stary był i się bardzo martwi o ciebie. Chyba w ogóle, w sensie, nie twój stary, twoja mama była. Twoja mama była i się bardzo martwi o ciebie. Weź do niej zadzwoń, czy wszystko jest okej.
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne
Dziękuję, Ketchup, za sto bitsów.
Ale dobry
pieniądze?
Pies Kidosa.
roleplay donatami.
pięć złotych.
te dolne partie, które zaprezentowałeś.
Hał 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 hał.
Yy, tylko jedno, co mi tam jakby utkwiło bardziej. Fajnie, że pojawiły się te wysokie, tylko trochę czułem, że te switche pomiędzy dołem a górą, jak była ta pomiędzy taka jedna partia, wiesz chyba, którą mi chodzi.
Ona mi dzisiaj nie wychodziła strasznie.
Tak, ale generalnie powiem ci, że jestem
Mhm.
Czekajcie, zaraz będę, idę drzwi zamknę za faki.
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze?
Asfalt. pięć złotych. Mam na sobie ślady opon. Trochę piekło.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Rower dziecka. pięć złotych. Dobrze, że stremujesz, bo jakiś debil potrącił mojego kierowcę, a ja wiszę na drzewie.
Co mnie ominęło? Rower dziecka. O kurwa, ja pierdolę, jaka jest kolejka donate'ów. <laughs> Asfalt, będzie okej. <laughs> O nie! O nie, rowerku! O nie!
Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Lekarz. pięć złotych. Dzięki za odskocznię w postaci strumyka, bo akurat zajmuję się jakimś kidosem potraconym przez samochód.
Ja się chciałam poskarżyć, bo oplułeś mojego donata, stary per dni temu, co go wysłałam na dwadzieścia jeden urodziny i od tamtej pory mi smutno.
Sokratesik, przepraszam, wszystkiego najlepszego, ale Sokratesik, ja tobie nie życzyłem, wydawało mi się, że życzyłem wszystkiego najlepszego, sorry Sokratesik. Sokratesik, tutaj się dużo dzieje, uważaj. Sokratesik, tutaj w ogóle mój widz był potrącony przez samochód, nie wiem, czy zauważyłaś i generalnie no jest trochę
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Młody Hajto.
afera teraz, zatem trochę wiesz.
pięć złotych. Nie ma mleka U D z Lego w polskich więzieniach.
A, to beznadziejnie.
Zadowolony, bo myślałem, że będzie dużo gorzej, jeżeli chodzi o te wysokie. A jest git.
Okej.
Co ty, Arek, myślisz o jego switchach?
Mi się podobało, tam słyszałem jeden akord chyba nie siadł, ale mam pytanie do ciebie, na tym rowerze z tyłu to jeździsz tam?
Tak,
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Niestety.
Pielęgniarka. pięć złotych. Mandziu, dzięki, że streamujesz i poprawiasz mi humor, bo trafił do nas na oddział Kidos, którego potrącili i narzeka.
No właśnie, był przed chwilą lekarz od tej sprawy również. Ja pierdolę, jaka jest kolejka. Dobra, oglądamy to, bo się nie będzie dało. Ja tego już nie pauzuję.
<laughs> Tak jeżdżę, tylko może nie widać.
Ściszam donaty trochę.
O, super.
Jestem
Nie no, widać, widać.
No dobra.
Hemingway wyglądasz.
Jest taki tako troszeczkę, no.
Niektórzy mają Simsy,
Deszcz na betonie,
pięć
inni gra R
deszcz na
złotych.
P, a ty
betonie.
Pora
Dzięki, że
masz już całe
na ocenę.
poprawiasz mi humor, bo jakiś dzban
uniwersum w donate.
Yahoo,
potrącił Kidosa i jak jego
Osiem.
Gimper,
przywieźli, to mi oddział rozhuśtał.
dziesięć.
Request.
<laughs> Tak jest, strażniku.
Arek!
Moim zdaniem dziewięć.
Bardzo ładnie, słuchaj, to jest dwadzieścia siedem punktów dla ciebie w takim razie. Czy
Już się uspokójcie z tym lorem donate'owym, nie wysyłajcie więcej, bo będzie to trwać dwie godziny.
Jezu, ale to jak to?
Już wystarczy.
Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Już stop, dalej nie wysyłać.
Robotnik. pięć złotych. Jak dobrze, że streamujesz i poprawiasz humor, bo jakiś kidos upadł i zakrwawił asfalt i muszę go czyścić.
Ja pierdolę, ile tego jest jeszcze. Już stop, stop, stop. O! Gdybym ja jeszcze grał tak jak Gucio w My Summer Cara, żebym sobie naprawiał samochód i by to leciało cały czas. Ja pierdolę, no jest.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Widzowie, jeszcze dwie strony donate'ów.
Pan prokurator. pięć złotych. Witam, czy jest pan jakoś związany ze sprawą potrącenia ośmioletniego dziecka?
Nie mam nic z tym wspólnego.
Zauważyliśmy dużą spójność z przelewami na pana konto i z osobami związanymi ze
takiego wyniku się spodziewałeś, czy, czy na ile liczyłeś?
Liczyłem na mniej.
sprawą.
O.
To dobra wiadomość dla ciebie w takim razie. Dziękujemy w takim razie, słuchaj, życzymy miłego dnia.
Dzięki, do zobaczenia.
Dzień dobry, dzień dobry.
Marcin pianista. Jak się nazywasz i co będziesz dzisiaj robił, Marcin?
A dzisiaj przedstawię
Bercia już spokojnie, niechaj sobie tam leci w tle.
Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
tego, co wybierzecie w sumie.
Widzowie, możecie sobie czytać i
Dowolną piosenkę możemy sobie
pięć
się pośmiać.
wymyślić.
złotych.
Ja nie będę zatrzymywał specjalnie na to.
Jak dobrze, że streamujesz, bo ostatnio
Young Leosia Szklanki.
Jak <laughs> tak.
umarłem i miło cię się ogląda przez plecy. Pozdrawiam zimniutko.
Tylko nie to. A takiego
W porządku. A jakbyś ty miał zaproponować, to co byś zaproponował?
<laughs> Może pistacja.
Obchodzimy w tym roku trzydziestopięciolecie tej gierki.
O.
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 Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Redaktor uwagi, kiedy wrzucisz drugą część uwagi?
Redaktor uwagi. pięć złotych.
Czekam cały czas.
Dobrze, że streamujesz, bo jakiś nieogarnięty streamer śmieje się z tragedii rodzinnej i trzeba będzie go wyjaśnić.
Ale co? To nie mam pojęcia.
Już dwa w tym roku.
Tomasz Działowy się nazywa.
Na pewno jakieś hentajce.
Legend of Zelda?
Dokładnie.
O, Dawid, dobrze. A możemy Young Leosia szklanki?
Dobra, a masz jakieś memy w, w repertuarze?
Tomasz H. Historia zatoczyła koło, walnęło jakiegoś niedosadowa.
Pięknie, bardzo ładnie.
Tytuł streama powinien być zmieniony na obecny tytuł oraz roleplay
Jezu, jak oni się mocno śmieją ze wszystkiego, ja pierdolę.
Deszcz.
donate.
Oni ze, ze wszystkiego się tak mocno śmieją.
pięć złotych.
Ja chciałbym być tak, taki roześmiany w życiu.
Dzięki, że poprawiasz mi humor, bo musiałem dzisiaj umyć asfalt, bo jakieś dziecko ubrudziło go krwią.
Ale oni muszą być weseli w życiu na co dzień, że tacy roześmiani są. Też chciałbym być taki roześmiany.
Dobra, ostatnie pytanie. Ekipa.
O, jakaś nuta ekipy.
Ja niestety muszę udawać, no Dante najgorzej.
Oho.
Trzeci sezon, ekipa.
Ekipa, ekipa.
Ekipa.
Oho, nie znam.
Ekipa.
Bardzo ładnie, brawo.
Pora na ocenę. Rekwe.
No ode mnie było tak, były ujemne punkty na pewno za brak szklanek, ale te memy nadrobiły, więc jest tylko jeden ujemny punkt za szklanki, dziewięć.
Dziękuję.
Gimper.
Eee, no ja nie mam co powiedzieć, nie?
Kochanka. pięć złotych.
dziesięć.
Yahoo.
Ja to generalnie chciałem dać na początku mniejszą ocenę, bo nie
Widzieliście mojego kidosa?
Ale kapię z siebie żalem, co ci wszyscy ludzie zrobili ci wężu jebany. Tomasz Działowy, jego kurwa zbrodnie są bardzo długie, drogi widzu. Gdybyś ty znał historię Tomka Działowego, czy słyszałeś o słynnym linijkarzu z Warszawy?
Ojciec dziecka. dziesięć złotych. Dzięki za poprawę humoru dziecku nic nie jest.
znałem Zeldy, ale jak kupiłeś mnie tym, co znam, i też daję dziewięć.
Tego idiotę, co potrącił moje maleństwo, wsadzili do głębia.
Eee, dwadzieścia osiem punktów to twoja ocena, brawo, gratulacje.
Brawo policja, brawo prokuratura.
Czy takiego wyniku się spodziewałeś, czy na co liczyłeś?
No, raczej się swojego właśnie wyniku spodziewałem. Dziękuję.
Dobra, słuchaj, bardzo ładnie, bardzo dziękujemy.
O, słychać mnie?
O, słychać, siema.
O!
Cześć, cześć.
Jak się nazywasz, co nam przygotowałeś, powiedz?
E, nazywam się Kuba i zagram solówkę do piosenki Crazy Train.
Świadek zdarzenia.
Ło, dobra.
pięć złotych. A idź sobie do sklepu, a tu nagle ktoś rozjeżdża
Że absolutnie każda osoba, która tutaj będzie miała talent, to jest jakiś talent muzyczny, granie na instrumencie, granie na czymś innym, czy... To bardzo mi się podoba, w sensie to jest bardzo dobrze zrobiony film, e, ponieważ również mam talent w telewizji, zamyka się na to, że tam tylko ludzie śpiewają, tylko grają na instrumentach i tylko potrafią zrobić coś muzycznie i to są głównie, i to są głównie talenty. Gimper mówił, że chodzi tylko o muzykę. A, bo to jest odcinek muzyczny.
Zajebiste, ale mi się podobało w chuj. Kubku, ja to w ogóle za Oziego, za tę solówkę ja pomijam cały skrypt nasz. To jest moja ocena.
To ja też się wbiję siedem.
Szkoda, że nie Rychu Peja solówka.
Szkoda, no.
dwadzieścia pięć. Jest git, ode mnie dycha. Dlaczego ten utwór akurat?
Jakoś tak wpadł mi do głowy, podobała mi się do tego solówka i się nauczyłem. Bo nauczyłem się tego wczoraj.
Zajebiście. Wczoraj się tego nauczyłeś?
Tak.
Czy tego się spodziewałeś? Na ile liczyłeś, powiedz?
Nie, nie spodziewałem się tego kompletnie. Ja nawet nie wiedziałem, że się tutaj dostanę.
Kozak, super.
Super.
Dziękujemy.
Halo, halo, cześć.
Dzień dobry, cześć.
O, cześć.
O, ależ...
Ja powiem tak, w sensie jest spoko, ale jak dla mnie to jest standardowy materiał nowego Gimpera, czyli jest mocny overmontaż, jest mocny overmontaż pięćset efektów na sekundę, które mają trzymać uwagę. Ja bym był, nie wiem, szóstolatkiem, któremu jeżeli się nie pomacha szybko przed twarzą, to zaraz straci zainteresowanie i pójdzie sobie kliknąć inny film. Plus jeden, panie, o. Ty, Blobi, ej, ale przestańcie pisać plus jeden, panie, ponieważ te pajace z YouTube'a, oni
Jezu, ale to jak to?
Jakiś to topowy gołąb.
myślą, że tak na poważnie.
pięć złotych.
Naprawdę.
Gru.
Ja dzisiaj czytałem, ja dzisiaj czytałem komentarze na Mandzio Live, że ja pierdolę, ale chorągiewy, kurwa, tylko piszą plus jeden panie na tym czacie, zero w ogóle własnego myślenia. Ja takie, ej, a oni na poważnie, czy oni udają?
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił te ogromne pieniądze.
Oni uwa- na poważnie, czy udają w tych komentarzach?
Alternatywna rzeczywistość.
I oni chyba na poważnie. Oni chyba na poważnie.
pięć złotych.
I najlepsze jest to, że oni uważają się za takich oświeconych, którzy przejrzeli, którzy rozpracowali grę twitchową.
Dzięki, że poprawiasz mi humor swoim odcinkiem, bo gdy dzisiaj spacerowałam, to potrąciłam jakiś głupi
<laughs> Oh, niesamowite, niesamowite. Uniwer- uniwersum komentarzy na YouTubie to jest inna gęstość, widzowie.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił